Najlepsze teledyski, jakie widziałem.
Brudne usta, a czyste ręce.
Dianka to ogólnie chyba jedna z moich ulubionych wokalistek w Polsce, jak nie w ogóle ulubiona. No i klimat teledysków zawsze był specyficzny. Myślę, że najlepiej ten klimat teledysków odda to, co sama Dianka powiedziała podczas jednego, podczas kręcenia innego teledysku.
Ostatnio dałam taki filmik, jak sobie świruję.
Tak, bo zdecydowanie te teledyski to jest właśnie taki klimat wstawiania filmiku do internetu, jak sobie świrujesz. W skrócie, najprościej jak się da. Jakaś średniej jakości kamera i bujanie się do niej, to jakby wszystko, ale to robi taki piękny klimat. No naprawdę polecam się zapoznać z całą twórczością Dianki, czy to właśnie tą wizualną, teledyskową, czy, na przy-, czy po prostu muzyczną, bo naprawdę jest warte uwagi. Z tego co widziałem ostatnio, coś tam Dianka wstawia na Instagram, więc jest nadzieja, że może wróci z jakimś tam materiałem. Ja na pewno czekam bardzo.
Ciężko tak uwierzyć, że nigdy nie pęknie.
Kolejny teledysk, o jakim sobie dzisiaj pomówimy, to mój teledysk, czyli Dzieci Neo, Zwykłe Rzeczy. W tym teledysku chciałem przedstawić taką trochę tęsknotę za czerpaniem przyjemności zrobienia takich zwykłych rzeczy, czyli na, czyli na przykład na tym teledysku, nie wiem, bawię się plasteliną, bawię się klockami, robię naleśniki, myję naczynia, tego typu klimaty. I tak wiem, wiem, że ja na tym filmie słabo te naleśniki robię, spokojnie już się nauczyłem lepiej. Nakręcone to jest oczywiście moją ulubioną kamerą V H S, no bo musi być odpowiedni klimat. Jak chcecie zobaczyć, no to zapraszam na YouTube'a, na Spotify możecie za to posłuchać samego singla. To by było tyle ode mnie, dla was mówił Igor, dla was Dzieci Neo, odmeldowuję się, nara.